Siemanko, z tej strony Brian, bo moja środkowa nazwa kanałów to Bober i Ty, ze mną jest dzisiaj moja kuzynka Jula.
Brian. Siema.
I gramy sobie dzisiaj w Cat Simulator, czyli w polskim języku symulator kotów. Dzisiaj będziemy robić różne rzeczy. Tutaj jest online'ka, różne wyruszanie na przygody. Pokażę wam wszystko dobrze. Tutaj jest trener, u którego możemy sobie ulepszyć różne rzeczy.
Ty, Brian. Ale ja teraz nie widzę u ciebie, ja tu zagram psa.
Co? Aha, dobrze.
Pieseł.
No to tutaj mamy właśnie różne rzeczy.
Chodź tu.
Mamy fryzjera. Jak tutaj już pokazywałam wam rodzina kotów. Ja mam dziewczynę Kaję.
Jak?
Tak samo Julka ma już dziecko, ma level 5.
Nie.
Ale nie wiem, jak ona to zrobiła, bo wczoraj dopiero zainstalowała tą grę i mnie jakoś przebiła. Miała wtedy trzeci poziom i jakoś jeden dzień minął i miało 1000 wszystko razy więcej.
Bo Brian, bo wczoraj grałam z Wiktorią jeszcze Kurowską, jak ty poszłeś, nie. No jeszcze później poszła do domu, jeszcze znowu przyszła.
Aha.
No i poszła, no i dzisiaj rano jeszcze gram.
Dobra, więc ja na chwilę zahamuję odcinek, żeby sobie na reklamy oglądać i żeby sobie dostawać pieniądze co 100.
Ty!
Więc ja robię przerwę, a wy poczekajcie.
Brian, ale to...
Dobrze, a więc ja już sobie kupiłem różne rzeczy u trenera. Kupiłem sobie właśnie Speed Boosta za raz 50 i drugi raz ten 150.
Brian, ja sobie kupiłam wyższego jumpusta chyba.
Aha, i zostały mi tylko 4 monety i 55 klejnotów.
Brian, wiesz, że ja już mam na 4 ulepszony ten bieg?
Aha. Dobra, fajnie. To teraz tylko wchodzimy na spokojny serwer.
Ja już jestem.
Aha.
Start!
Ale ty na farmie czy na przedmieściu?
Na farmę. Ja już wcisnęłam na farmę.
To weź wyjdź, może sobie zagramy na przedmieściu. Będzie lepiej.
Ja już tu jestem.
Wyobraź sobie tyle kotów na mieście. Uuuu.
Uuuu. Wchodzę do online.
No i teraz online wchodzisz w spokojny serwer i przedmieście.
Już.
O nie, przepraszam za to reklamy bardzo was. Poczekajcie chwilę. Dobrze, a więc tu się zaczyna, krótka reklama była, ale na szybko.
Ja już jestem.
Dobra, więc to jest przedmieście. Jak ile tu jest kotów?
Bardzo dużo.
Gdzie?
Patrz, Brian.
A u mnie wiesz ile kotów? 4.
Czyli ty jesteś na innej mapie.
Ha, czyli musimy znowu, więc ja wracam do obozu, tak samo jak Julka. Bo niechcący nie dołączyliśmy do siebie i teraz znowu wchodzimy.
Brian, ja od razu mówię się, dlaczego tak milczę, bo się boję, że znowu popsuję odcinek.
No i dobrze właśnie tak, dobra, to spokojny serwer i przedmieście.
Ja bez reklam.
Ja też bez reklam.
Ej, to by się...
Nie.
I co?
Nie macie.
O, może robi się dużo kotów.
Ja też.
Ojej, patrz ile tu czarnuchów. <laughs> Ja też jestem czarnuchem.
Brian, wracamy do obozu.
Widzę, patrzcie. Dobra, to się wyślę serduszko.
Kupę im musisz wysłać. Kupę i wyślij.
Ale zarobiście tu jest. Dawaj, to ten.
Ja już wracam. Dlaczego?
No bo patrz, ile tu zrobiliście dużo kotów czarnych. Tam masz jeszcze kolegę białą, <laughs> czarnuchami siedzieć.
Ja nie będę samymi... O!
O co ci chodziło? Mocniej. O, kubkę im wyślę.
Nie, nie mam cię.
Fuu.
Nie mam cię. Niestety.
I to? Dobra, siądę sobie.
Nie mam cię!
To bądź jeszcze raz.
Nie, nie będę... A co ty możesz się włączyć?
To wejdźmy razem, okej?
Dobra.
Cześć, opowiem Ci o pracy w Amazon.
O nie, znowu przepraszam.
Dbamy tutaj o nasze paczki.
No to powiedzieć.
A gdy to robimy, to pojawia się na nich
Aha, dobra, bo tu było szybkie skipnięcie reklamy, więc ja musiałem na razie przerywać.
Ryba.
No właśnie, dobrze powiedziałaś, Ila. Teraz chodzimy sobie do online. Weszłaś już?
Jestem.
Poczekaj. O, idę spokojny serwer i
Raz.
przed
Trzy.
ładuję się tak samo.
Ja jestem już.
Uwaga. Mi się coś dłużej ładuje.
Ja nie trzymam kciuki.
I co?
Nie mam cię.
Ja ciebie też.
Dobra.
O, kotki płaczą. Nie wiem dlaczego.
To jeszcze raz.
A więc my jeszcze raz zrobimy krótką przerwę, żeby tak długo to nie trwało. A więc przerwa. Dobra, a więc to jest dalsza odcinkowa wersja, ale tak się nad tym namęczyliśmy. Julka, wiesz jak.
Ej, Brian,
Nie mogliśmy się ciągle połączyć, minęło już ponad 15 minut i... I właśnie Julka chce nagrać kolejny odcinek z Brawla, więc chyba zaraz go nagramy w nocy.
ale musimy dzisiaj coś pograć.
No.
Brian, bo ja tu mam taką tajemnicę.
O, mam łeb.
Brian, bo ja z Wiką Kurowską odkryłam tu bazę.
No. Gdzie?
Chodź. Chodź za mną.
Idę.
Chodź za mną, Brian, pilnuj się mojego ogona.
Czekaj, idę po moście.
Ja nie jestem na moście.
Tam gdzieś poszłaś?
Ja jestem tu na początku, jak zaczynaliśmy.
No to weź przejść po tym moście i skocz przez tą bramę. Hop.
Jestem na moście.
Już cię tu nie ma. O, jesteś.
I chodź za mną, Brian, pilnuj się mojego ogona.
Ej, ja jestem szybszy od ciebie.
Ej, ty skaczesz, nie fair.
Chodź tu. Poczekaj, bo gdzieś tu był dobry. Tam był dobry narożnik, chodź tu.
No właśnie, ten, ja też skaczę po
Nie, Brian, poczekaj, to nie tu, nie ten narożnik, chodź za mną, Brian, tu.
To ten.
Nie, Brian, chodź tu. Tu na taką górkę.
To skałę? O, widzę cię.
O, tu jest.
A czy ty sobie raz tylko ulepszyłaś skok, czy dwa?
Jeden.
Znaczy, raz ulepszyłaś bieg, czy dwa?
Dwa.
Ja też dwa. A wiem, o co ci chodzi. Ja też się wspinałam po ścianie.
Nie, Brian, bo my po prostu z Wiką... Brian, bo mi się pomyliły w ogóle miejsca, chodź za mną.
Tak, trzy razy pomyliła ci się miejsca. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, obok młynu żółtego.
Aż tak daleko? Biegnę. Dobra, wbiegam na młyn.
Ale ja nie jestem na młynie.
A gdzie?
Tutaj.
Widzę cię. Pem, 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 pem. Biegam jak wyścigowa. Będzie zaraz pływa.
Bo to było na trawie. Bo to było, Brian, na trawie, to było chyba tu. Ja się tu nawet wspinałem.
Ja też. I wiem, zmiesz się na samą górę i na trawę.
Ale nie, Brian, bo tam była fajna baza.
Gdzie?
Nie ten narożnik.
O, tutaj, tutaj, tutaj. Ale weszło daleko.
A ja spadłam.
O.
Gdzie ty jesteś? Tam?
Dobra, wspinam się na górę.
Siema.
Dobra, idzie dalej.
Tutaj właśnie, bo tu w lewo, prawo.
A!
Lewo, prawo, lewo. Nie, Brian, to sorry, w lewo. Prawo!
Dobra, widzowie, na chwilę przerwę, bo Julka się nie chce zastanowić, więc przerywam. A więc Julka nie znalazła tej kryjówki, bo nie pamiętam gdzie, ale tu jest Wiko właśnie mówiła, że gdzieś ją znalazła. Ja się z wami żegnam powoli, bo zaraz będę nagrywać jeszcze Brawl Starsa jeden odcinek, więc
I serdecznie was żegnamy, a więc pa pa!
do widzenia, pa! A jeszcze sobie chwilę pobiegam. <laughs> A, zastanowiłem się, chcę sobie chwilę pobiegać.
Brian, ja już wyszłam.
Aha, dobra, czyli ja sobie jeszcze chwilę pobiegam. Hop, hop, hop. A więc ja się z wami na tym żegnam, więc zmęczyłam się trochę.
Nara.
Pa!
Nara.